Oni na was patrzą. Więc ważne jest, żeby po pierwsze, żeby widownia się przygotowała do tego, że zaraz będzie występ, a występ należy uszanować, czyli jak już śpiewacie przed ludźmi, czy występujecie, to to już jest coś ważnego.
Cichy jak żak, ruszył wa-bank, w kółko szedłem, w gwiazdach jak len.
Co, zgadzamy się na ten utwór?
Ten utwór jest inny i...
No tutaj jest nad czym pracować. Twoje zadanie tu jest utrudnione. Chciałbym cię prosić, żebyś chociaż fragment tak na sucho, tak jakbyś to chciała powiedzieć. Żebyś wykonując to, wychodziła z mowy.
Było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos,
ten głos, ten głos! Bardzo wyraziście dykcja, dobra?
Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście.
Kto wybrał tą piosenkę z was dwojga? Paulina.
Ja się dostosowałam.
Dobrze. Kamil Stanek. Autostop? Super piosenka.
Jedziemy autostopem!
Jedziemy autostopem.
W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę.
Kończy się opowieść o panu, pana wyrzucamy i zostajecie same, czyli dwie Anny zostają na... Tak jak mówię, te wszystkie gesty bardzo delikatne, to jest symboliczne.
Anna nie Marta. Pewien pan, miły pan z Amsterdamu powiedział wprost: ty moją bądź droga Aniu.
Nie wyróżnialiśmy, że ktoś zajął pierwsze miejsce, drugie albo trzecie. Nagrodą oprócz nagród rzeczowych będzie występ za chwilę w koncercie laureatów.
Choćbyś wydarł się swych korzeni bogów swych, Ludzi, co pokażą drogę ci. Wznieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, wzleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszka świt.
Teraz rewelacja! Rewelacja tego festiwalu. Wielkie brawa dla Julki Bagińskiej!
Stary pociąg stoi na szynach, o powrocie już przypomina. I już pan maszynista swoim gwizdkiem zagwizdał szybciej, szybciej, bo pociąg odjeżdża. Bo to taki pociąg wesoły, co zawozi dzieci do szkoły. Pan konduktor już kontroluje, no i zaraz bilet kasuje. Maszynista jest nawet spoko, to uśmiecha się, to puszcza oko. I tak co dzień pociąg wesoły, co zawozi dzieci do szkoły. Dziękuję.
To jest to przeżycie i to wydarzenie, które będzie im towarzyszyć we wspomnieniach i będzie do nich wracać. I to w tym najlepszym znaczeniu tego słowa.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz.
Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś blady.
Przyjacielu, dokądkolwiek idę, wracam tu, gdzie bije ziemi puls. Do tej drogi mojej linii przy niej, do nadziei zielonego snu. A ty tylko pod nogami Asfaltowe łąki wielkich miast, wielkich miast.
To piękne, że dzieciaki mają taką intuicję, że ci, którzy się na przykład uczą muzyki, śpiewu, wspierają swoim talentem, wiedzą tych, którym to śpiewanie i muzykowanie gra w sercu i w duszy, a jeszcze nie tak bardzo potrafią jak gdyby je nazwać i przytrzymać ręką i własną fizycznością. Ale przy tym udziale kolegi, przyjaciela na estradzie wychodzą i to są efekty fenomenalne.
Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani na uciech malutki. Wszystko srebrna, więc drewniane życie, wciąż niepewna życiu dola tła, a piosenka, którą tu słyszycie, gdzieś w drewnianej duszy marionetki łka.
Ej, a czemu taki siedzą? Czemu taki siedzą jak zanudzeni?
Ja przede wszystkim dziękuję Wam, wszystkim uczestnikom, wszystkim opiekunom, wszystkim ludziom, którym się chce, bo ludzie dzielą się na tych, którym się chce i którym się nie chce. I tylko ci, którym się chce, popychają ten świat do przodu. Wam się chce i bardzo Wam wszystkim za to dziękuję.
Koncert laureatów prowadził Artur Barciś.
Zaśpiewacie ze mną? Dobra. Jak te lata psia kość lecą, odkąd przyszło się na świat. Dziś podrosło się co nieco, ma 17 lat. Mama martwi się i tato, jak uświadomić mnie? No bo kiedyś zrobić trzeba to, a nie wiedzą przecież, że lata to nie wypada, tak być nie może trudna.
Ten, kto by cię małżeństwo uszczęśliwić chciał, po tygodniu wpadnie w szał. Wow!
Gdybym rozdał ubogim całą swoją majętność, a ciało swe wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże, absolutnie nic nie udałoby się nam bez miłości. Nic nie udałoby się nam bez miłości. Absolutnie nic. Absolutnie nic. Absolutnie.